Jeżeli używamy <clears throat> pewnych takich bardzo mocnych słów z tonem znawcy, z taką stuprocentową pewnością, to albo musimy być naprawdę pewni swoich informacji, albo po prostu te informacje trzeba sprawdzić. Podcast dwudziesty szósty. Perfumowy, zapachowy. Ja już jestem zebrana. <laughs> Ja już praktycznie wychodzę. Coś sprawdzałam i dopowiedziało mi pewien bardzo krótki film, a i też po prostu tytuł już spowodował, że na to kliknęłam. Zapachy Charlotte Tilbury jako coś nowego. Charlotte Tilbury stworzyła zapachy, coś nowego. Inna sprawa, czy ona w ogóle stworzyła te zapachy, to jest jedno, ale to nie jest nowość. Zapach Charlotte Tilbury już był dużo wcześniej, także to nie jest tak, że nagle ta marka ma perfumy. Ja zresztą nawet na moim kanale już jakiś czas temu opowiadałam, pokazywałam flakon tego zapachu. To jest zapach z czasów wcześniejszych niż te teraz dostępne w Sephorach. Swoją drogą ciekawy jest ten zapach. Mówię o tym zapachu, który ja mam w postaci flakonu. W tym momencie już nie wiem, gdzie go mam, ale on jest y, czymś totalnie niecelebryckim. Jest ciekawy, jest intrygujący, jest zmienny, tam opowiadałam dokładnie. Nie jest taki oczywisty, jest ym, interesujący. A to jest spora rzadkość, jeżeli chodzi o celebryckie zapachy i to jest spora rzadkość, żeby celebrycki zapach nie był jakiś tam landrynkowo zasłodzony i wokół tego, yy, wokół tego kręcący się. Także ciekawy, nie znam tych nowych zapachów, może jak gdzieś mi się po drodze, yy, że tak powiem, zdarzy Sephora, gdzieś tam po drodze będzie, na pewno nie, że specjalnie, ale jak gdzieś przy okazji będzie, to sprawdzę, chociaż nie wiem, czy te zapachy są we wszystkich Sephorach. Um, wiem, że te zapachy, wówczas jak ja omawiałam ten mój zapach, one już były wstawione jako po prostu na Fragrantice. Natomiast yy, chyba jeszcze wtedy nie było informacji, że one są w Polsce. Nie wiem, czy w Polsce są na wyłączność w Sephorach, podejrzewam, że tak. Nie sprawdzałam, jakie są ceny. Mi ten dawny, ten naprawdę udany zapach Charlotte Tilbury w ciekawym flakonie udało się trafić chyba wtedy na Olixie, nie wiem, sto trzydzieści złotych za praktycznie sto mililitrów. I uważam, że to jest bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Nie wiem, jak on bywał cenowo, ale ta cena, którą ja zapłaciłam, to jest yy, bardzo dobra cena za ten zapach. Czy w sensie jest bardzo dobry stosunek ceny do jakości. I to jest przykład tej części celebryckich zapachów, jak na przykład zapachy Sarah Jessica Parker. Tylko mówię, to są cały czas sygnowane, a czy, czy ta osoba ma udział w tworzeniu tych zapachów, to jest coś innego.